Siemanko wszystkim, z tej strony Marek. Pijesz kawę codziennie? A co gdybym ci powiedział, że twoja mała czarna może cię powoli truć? Zostań ze mną, bo zaraz zanurkujemy w eksperyment, który odkryje prawdę. Kawa to dla wielu z nas codzienny rytuał, jak schabowy w niedzielę. Ale czy wiedziałeś, że może zawierać pestycydy i toksyny? Dzisiaj nie tylko to zbadamy, ale też pokażę ci, jak pić kawę bez szkody dla zdrowia. Gotowi na naukową podróż? No to jazda! Na pierwszy ogień pestycydy. Zabrałem próbki kawy z supermarketu i ze źródeł ekologicznych. Zobaczymy, co w sobie kryją. Zacznijmy od pestycydów. Wziąłem próbki kawy z supermarketu i kawy organicznej. Zobaczmy, co nam pokażą. Czy wiesz, że w kawie z Kolumbii znaleziono ślady chlorpiryfosu? W Unii jest zakazany, bo uszkadza układ nerwowy. Brazylia, lider produkcji kawy, używa pestycydów takich jak glifosat. Wyobraź sobie, ile tego ląduje w naszej filiżance. Przeprowadziłem test na pestycydy. Kawa z dyskontu? Wynik pozytywny. Organiczna? Czysta. Ale co z toksynami, których nie widać? Zapolujmy na nie. Pestycydy to jedno, ale mykotoksyny to cichy wróg kawy. Sprawdźmy to. Ochrotoksyna A. Mykotoksyna. W polskich badaniach znaleziono ją w 20% kawy z supermarketów. Wietnam, drugi największy producent kawy, ma problemy z aflatoksynami. Potrafią uszkadzać DNA. Niewłaściwy transport czy przechowywanie i pleśń rośnie jak na drożdżach. Sam zobacz. Myślisz, że ciebie to nie dotyczy? Zobaczmy, jak to wpływa na zdrowie. Pestycydy i toksyny nie znikają, kumulują się w nas. Co to oznacza? Badania z USA pokazują, że pestycydy, takie jak triadimefon, obciążają wątrobę, nasz filtr organizmu. Ochrotoksyna uszkadza nerki. Polscy naukowcy biją na alarm, jaki ma wpływ na układ moczowy. Toksyny mogą zaburzać pracę mózgu. Badania z 2022 roku łączą je z migrenami. Chcesz pić kawę bez trucizny? Mam na to sposób. Spokojnie, kawa może być zdrowa. Oto moje naukowo potwierdzone triki. Kupuj organiczną. Zero pestycydów, potwierdzone testami. Jasno palona kawa ma mniej toksyn. Potwierdzają to eksperymenty z USA. Przechowuj ją w lodówce. Testowałem. Pleśń nie ma szans. Teraz już wiesz, co czai się w twojej kawie. Wybieraj mądrze i pij zdrowo. Zostaw lajka, subskrybuj kanał Marka, bo za tydzień zanurkujemy w coś równie szokującego.